Jak ja byłem pankowcem, miałem te irokez, wszyscy księża przede mną uciekali. Wszyscy się mnie bali. Więc dzięki temu poznawałem tylko najfajniejszych, którzy się nie bali. A ja do tego, jak zacząłem czytać jeszcze Biblię, to miałem 100 pytań. Więc jak mnie widział jakiś ksiądz, że ja się zbliżam, to już uciekał. Ja dzięki temu poznałem Dominikanów. Dlatego, że byłem rekolekcje w budowlance, były rekolekcje, nagle przyjechało takich trzech białych i zaczęli mówić rekolekcje. Ja sobie mówię tak, yes, oni mnie nie znają, to od razu przynajmniej nie uciekną. I ja podchodzę i mówię, mam takie pytanie. Oni nie uciekają, nie? Zadałem to pytanie z Biblii, a ten mówi, ła, zadajesz sobie takie pytania? Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ja mówię, nie znał odpowiedzi i nie uciekł. Wiesz co, doczytam, a jak jutro się spotkamy, to coś pogadamy. Ja mówię, nie.